Ej, Delsin! Dozowcy znaleźli w Hinghey Market kamizelkę, którą nosili podejrzani. Kto wie, może jej właściciel też się znajdzie. Łatwo się tam ukryć.
O, dzięki za wskazówkę, stary. Gdzieś ty zniknął?
Ej, może przewodnicy nie muszą iść do klopa, ale cała reszta jak najbardziej.
Skąd ty masz te wszystkie informacje?
W Lantern ściany mają oczy i uszy. Na szczęście mam tam wpływowych przyjaciół.
I całkiem pomocnych.
Tak, lepiej być nie może.
Kto mówi?
Delsinie Rowe, nie znasz mnie, ale ja cię obserwuję.
Czuję się nieswojo.
Przez to, co zrobiłeś, sensacyjne pogłoski o Augustini DOZ dotarły aż do Waszyngtonu.
Bardzo mnie to cieszy. Jestem o jeden krok bliżej do zniszczenia Augustine.
Niekoniecznie, ale chcę ci pomóc.
Aha. A w czym konkretnie?
Pomogę ci zniszczyć DOZ od środka, ale musisz mi obiecać, że będziesz milczeć. Jeśli wyda się, że współpracujemy, będzie po mnie. Nie dożyję odsiadki. Jesteś jedyną osobą, która może ujawnić, co Augustin robi z przewodnikami. Tylko ty masz dość determinacji, by pociągnąć tę sprawę do końca.
Dobra, powiedzmy, że się zgadzam. Czego potrzebujesz?
Przesłałem ci na telefon aplikację, która pomoże ci znaleźć moje raporty. Znajdź je, zapoznaj się z nimi i kontynuuj walkę. Cholera, muszę kończyć.
Już jestem gotowy! Silny z ciebie chłop, Delsin. Proszę, niech ktoś mi pomoże!
Augustin to najpotężniejszy przewodnik, z jakim miałem styczność. A do tego trzęsie całym DOZ-em. Chce wyłapać wszystkich bioterrorystów, by zapewnić globalne bezpieczeństwo. Idzie jej to tak dobrze, że góra uznała, iż DOZ nie ma już racji bytu. Mówię ci, młody. Nie chciałbym być teraz członkiem rządu. DOZ to tak naprawdę Augustin. Odrzucając DOZ, odrzucają Augustin. A to zły pomysł, bomba z opóźnionym zapłonem. Ty jesteś zapalnikiem.
Gdybym miał taką kamizelkę na sobie, to bardzo szybko chciałbym ją z siebie zrzucić, bo jest mega, mega obciachowa i zdaje się krzyczeć: hej, załatwcie mnie, jestem bioterrorystą. Gdybym chciał się przebrać, szukałbym pomieszczenia z zamykanymi drzwiami, gdzie można spokojnie usiąść. To i to i to idealne miejsce. Można tam załatwić jeszcze inną sprawę.
No przyznać się, żółtki, gdzie ich chowacie?
Kiepskie otwarcie.
Co, nie wiecie, że dozowcy kręcą się tu przez tych bioterrorystów?
Nie banglają po naszemu.
Ta, to może ich nauczysz gadać po naszemu!
Tacy poligloci, a takie głąby.
Niestety.
Macie moje poparcie.
Kogo on się ubiera? Jesteśmy z ciebie dumni, młodzieńcze! Mój
Nie? No dobra.
Sorry. Elo.
Hej, nie trzymam z dozowcami! I nie jestem z bokiem, który otwiera zajęte kible! Nie, czekaj, ja byłem pierwszy! Szybkie te anioły.
Halo, Delsin. Jestem w Lenty. Jesteś tam?
No, w końcu się ruszyłeś.
Co jest grane do cholery? Zostawiam cię samego na kilka godzin, a ty tu ściągasz jakieś bojowo nastawione anioły.
One mają coś wspólnego z przewodnikiem, którego szukamy. Uwolniłem kilku więźniów, których przewoziło DOZ. Jeden z nich to nasz człowiek.
Od czego masz starszego brata? Szukanie zbiegów to moja specjalność.
Wypatruj człowieka w żółto-czarnej kamizelce. Znalazłem jedną w Hinghey Market. Chyba niełatwo ją z siebie zdjąć, bo ma mnóstwo zamków.
Widzę, braciszku, że zaczynasz łapać, na czym polega praca śledczego. Może chcesz zostać moim zastępcą? W końcu miałbyś normalną pracę.
Co? Nie, dzięki. Jeden gliniarz w rodzinie to już wystarczający obciach.
Jeden jest uwięziony na dźwigu! Chodźmy po niego!
Chłopaki, mogę się przyłączyć?
Złaź tu! Ukręcimy ci łeb, mutancie!
Ci kolesie sfiksowali na moim punkcie.
Jesteś zakałą człowieczeństwa! Gdybyś miał sumienie, to sam byś się zabił! Nie chcę, by moje dzieci musiały oglądać bioterrorystów! Wszystkich bioterrorystów trzeba wybić!
Nie jestem wariatem, jestem kozakiem.
Jestem jednym z nich!
Jestem kozakiem.
Nie zbliżaj się!
Nie, nie, nie rób tego! O, dobry chwyt, panie skrzydłowy.
Jak tam, panie zastępco?
Nie wiem, kto stworzył te anioły, ale gość mnie wkurza. Wyłapują mi wszystkich przewodników, nie nadążam.
Co, stara bida?
Pięknie. Nie dość, że mam anioły na głowie, to jeszcze muszę użerać się z tymi gangsterami.
A, to rekiny. Zgraja wkurzonych bandziorów, która sieje zamęt w International District. Omija ich.
No jak na razie dobrze mi idzie, ale ci kolesie to prawdziwe szumowiny.
O, spokojnie, braciszku. Teraz powinieneś wezwać policjanta. Spotkajmy się przy Tojtojach w Hinghey Market. Wpadłem na szalony pomysł.
Okej, widzimy się przy... Słuchaj, stary, nie wiem, czy...
Zaufaj mi, jestem gliną.
Zauważyłem, że lubisz o tym przypominać.
Co?
No i jak? Miałem problem, żeby to założyć, zwłaszcza tu. Ktoś jadł chińszczyznę. Co sądzisz, hmm? Goń mnie!
Stary, mam cię gonić?
Ta, ganiaj, strzelaj, obok mnie. Obok! Zobaczymy, co będzie, jak się zlecą aniołki.
No tak, bo ja na pewno sobie z nimi świetnie poradzę, debilu. Porwał cię, porwał cię i cholera wie, co zrobią, no.
Ej, wiem, słuchaj, jak gubisz telefon, to zawsze znajdujesz go moim, tak?
Tak.
Tak, bo mamy łącze GPS.
Okej, jesteś dużym, paskudnym nadajnikiem, tak?
Ty, to ma wyglądać realistycznie, nie przegnij.
Aha.
Chcemy tylko oszukać anioły. Hmm? Łapiesz?
O, złapany to będziesz ty.
Weź nie... Co za matu.
<laughs> Nieźle. Teraz będzie śmiesznie.
Lękajcie się mnie! Jestem bioterrorystą! Uciekajcie! Albowiem władam mocami strasznymi, okrutnymi, złowrogimi! Hej! Chyba się umawialiśmy! Jestem bioterrorystą! Chcesz, żebym ci oddał? Buc! To był mój pomysł! Chcesz, żebym ci pomógł, czy nie? Delfin! Miałeś nie trafiać!
Przysięgam, jak wyciągniesz ten...
Bijcie mi pokłony!
Durny buc!
Delfin, to nie jest śmieszne!
Buc!
Pierzchajcie, śmiertelnicy! Mógłbym
Durny buc!
Delfin, to nie jest śmieszne! To był mój pomysł! Chcesz, żebym ci pomógł, czy nie?
No i wystartował!
Ej! Namierzaj mój telefon! I nie bądź bucem!
Hej! Może byś trochę zwolnił? Pierwszy raz lecę z aniołem. Nie wiedziałem, że anioły mają takie delikatne ręce.
Spowolnij go, Reggie, gubię sygnał!
Ktoś ci już to kiedyś powiedział?
Okej, Reggie, <clears throat> mogę wziąć twoje auto? No i wystartował!
Ej! Namierzaj mój telefon! I nie bądź bucem!
Hej! Może byś trochę zwolnił? Pierwszy raz lecę z aniołem.
Nie wiedziałem, że anioły mają takie delikatne ręce. Ktoś ci już to kiedyś powiedział?
Złap go za skrzydła albo walnij go w, no cokolwiek tam mają między nogami.
Hej, a wiesz w ogóle, dokąd lecimy? Może się zatrzymamy i zapytamy o drogę.
Okej, Reggie, mogę wziąć twoje auto?
Czy nie?
No i wystartował!
Hej, namierzaj mój telefon i nie bądź bucem!
Hej! Może byś trochę zwolnił?
Pierwszy raz lecę z aniołem.
Nie wiedziałem, że anioły mają takie delikatne ręce. Ktoś ci już to kiedyś powiedział?
Hej, a wiesz w ogóle, dokąd lecimy? Może się zatrzymamy i zapytamy o drogę. Czy nie?
Anioły z telewizji, mogłem się domyślić. O, nie lubicie jak strzelam w ekran, co? To wasz dom? Przestań się rzucać i daj mi wycelować!
Właśnie tak! Strzelaj w ekran!
O, za to pójdę.
To ich słaby punkt!
Tak, chodźcie do mnie i tak was rozwalę! Te, cherubinek! Na więcej cię nie stać?
A i tak nigdy nie lubiłem reklam. No dobra, a Reggie gdzie?
Zły pomysł, bardzo. Ja pierdzielę!
<laughs> Powiem ci, braciszku, że świetna z ciebie przynęta. Co? No przecież się udało! Jak już znaleźliśmy miejscowe aniołka, to trzeba go sprzątnąć. Idziesz czy nie?
Najpierw zdejmę to gówno, a potem będzie płacz i zgrzytanie. Tam było strasznie dużo w cholerę ostrych rzeczy, a to wszystko, bracie, przez ciebie. Ale rybie.
No i co ty się tak wkurzasz? To był twój plan.
O,